Jeżeli mają Państwo trochę wolnego czasu, to powinniście koniecznie wybrać się na spacer po ścieżce edukacyjnej w leśnictwie Jata.
Na naszej ścieżce edukacyjnej w, na terenie rezerwatu Jata i przyległym stworzyliśmy nowy element edukacyjny, obiekt, który powinien zainteresować dzieciaki i młodzież. Jest to taka gra terenowo-planszowa, tak ja bym ją tak określił, która polega na tym, że jest pięć punktów do odnalezienia. W każdym tych punktów znajduje się pieczątka, która potwierdza, że się go odnalazło i trzeba tą pieczątkę odbić na załączonym do tego takim folderku mapce. Jest to taka gra no, terenowa, moim zdaniem bardzo ciekawa. Dzieciaków powinno to zainteresować. Parę kilometrów do przejścia po lesie, zobaczenia zieleni, a jednocześnie no, troszeczkę takiego obycia terenowego i umiejętności poruszania się w lesie i umiejętności znajdowania się w lesie i miejsca w lesie.
Z kamerą Master T V towarzyszyliśmy grupie dzieci, które podążając ścieżką edukacyjną postanowiły zostać tropicielami.
Dzisiaj szukałam pieczątek, o takich o, na dowód, że zostajemy tropicielami.
Chodziłem leśnymi ścieżkami i zbierałem pieczątki.
Byliśmy na parkingu w środku lasu i przy Centrum Promocji Drewna.
Poleciłbym kolegom po prostu taką wyprawę.
Niech przyjeżdżają.
Niech przyjeżdżają.
A dlaczego warto odwiedzić rezerwat Jata?
Moim zdaniem jest to najpiękniejsze miejsce w Nadleśnictwie Łuków ze względów przyrodniczych. Takiego rezerwatu jak Jata, no, w Polsce jest ich niewiele. Mogę powiedzieć nawet, że chyba ten, który był najładniejszym rezerwatem, czyli rezerwat białowieski po ostatniej klęsce, już tak piękny nie jest jak nasza Jata, ponieważ tu mamy przyrodę jeszcze nieskażoną i obiekt jest dokładnie z tego samego okresu, co rezerwat białowieski. Więc warto tu być, warto to zobaczyć, bo takiej przyrody, takiego lasu o tak niezmienionej formie naturalnej, no, trzeba w Polsce poszukać.
Zachęcamy do spacerów po ścieżce edukacyjnej i zabawy w poszukiwanie śladów borsuka Lucka. Mapki, na których trzeba przybić pieczątkę, są dostępne na stronie Nadleśnictwa Łuków oraz w Centrum Promocji Drewna, które mieści się w Jacie Edukacyjnej Ostoja. Borsuk Lucek, przypomnijmy, to maskotka Nadleśnictwa Łuków.